Czyje życie jest bardziej do bani? W tym musicalu dowiemy się też, do czego służy internet do oglądania pornografii, oczywiście. Po co komu licencjat? Po nic, oczywiście. I że każdy z nas jest trochę rasistą. Twórcy Avenue Q, Robert Lopez i Jeff Marks spotkali się na warsztatach dla przyszłych autorów muzykali. To tam wpadli na pomysł napisania swojego pierwszego musicalu lalkowego Kermita Księcia Danii, czyli Hamleta w wersji Muppet Show. Przedstawili nawet ten projekt w studiu Jima Hensona. Tam jednak został odrzucony jako w zbyt małym stopniu adresowany do dzieci. Powiedzieć, że panowie nie zrazili się tą oceną, to nie powiedzieć nic. Ich następny projekt, Avenue Q, Alejka Q, był już wprost spektaklem dla bardzo dorosłych widzów. Lopez i Marx postanowili połączyć estetykę mapetów z ulicą Sezamkową, tyle że w wersji hardcore. Na przykład wykorzystali kompletnie nieuzasadnione plotki o seksualnej orientacji Bertiego i Erniego i przerobili ich na współlokatorów: Kryptogeya Republikanina Roda i Miki'ego, obiekt jego seksualnych fantazji. Z kolei ciasteczkowy potwór zmienił się w uzależnionego od internetowej pornografii Trekkie Monstera. Powstał broadwayowski musical lalkowy. Jego akcja dzieje się na fikcyjnej, nowojorskiej uliczce, cenowo tak odległej od piątej alei, jak literka Q odległa jest od A. Zamieszkuje ją sympatyczne grono prekariuszy. Poza wspomnianymi bohaterami to początkująca przedszkolanka Kate Monster, aspirujący komik Brian oraz Christmas Eve, psychoterapeutka, która przeniosła się do Ameryki z Japonii. Głównym bohaterem jest Princeton, 30-letni anglista szukający pracy, przyjaciół i celu w życiu. Gomez i Marx wykorzystali konwencję ulicy Sezamkowej, traktując scenki Avenue Q jako edukacyjne powiastki. Tyle, że tematy są w nich bardzo dorosłe. Proste dziecięce w melodyce piosenki uczą więc, że gej jest ok a w czasie seksu mamy prawo sobie pokrzyczeć. Postaci używają języka, który w telewizji wymagałby wyciszenia, nie tylko w programach dla dzieci. Powstało przedstawienie niegrzeczne i bardzo, ale to bardzo, naprawdę bardzo śmieszne ale też bardzo, ale to bardzo, naprawdę bardzo mądre, bo w przewrotny i po dziecięcemu prosty sposób naświetlające paradoksy, z jakich składa się nasze życie wiecznych aspirantów do klasy średniej. Przedstawienie kameralne, które jednak w roku premiery zdeklasowało w wyścigu do tony takiego murowanego kandydata jak Wicked oraz odświeżyło na Broadwayu nurt musicalu satyrycznego. Nie spodobało się tylko producentom Ulicy Sezamkowej i Mapetów. Skojarzenia z tymi programami dla dzieci były dla nich zbyt niebezpieczne. Dlatego autorzy Avenue Q głośno i oficjalnie zaprzeczają jakimkolwiek związkom ich muzykalu z Ulicą Sezamkową i Mapetami. A skoro tak, to i my, zanim zakończymy dzisiejszy program na tęczowo

But I wouldn't get in your way. Ah! You can count on me to always be beside you every day to tell you it's okay. You were just born that way. And as they say, it's in your DNA, you're gay. I am not gay. If you were gay. Ah!